Dzień dobry, dzień dobry. Telenowela, tak można śmiało nazwać sytuację, która dzieje się wokół naszego kapitana, kapitana naszej kadry Roberta Lewandowskiego. Wydaje się, że zmierza już szybkim krokiem do finiszu. Mamy już w kalendarzu prawie połowę lipca. Wydawało się, że całe zamieszanie z udziałem Roberta Lewandowskiego zostanie wyjaśnione maksymalnie do połowy czerwca. Końcówka czerwca to już był taki optymalny czas, żeby potwierdzić jego przenosiny do Barcelony, zwłaszcza że Barcelona taką dużą aktywność w polityce transferowej prowadziła już tak naprawdę w momencie, kiedy oficjalnie rozpoczęło się okienko transferowe. Wysłała przez ten czas około miesiąca aż 3 oferty do klubu z Bawarii. Każda z tych trzech ofert oczywiście spotkała się z odmową, odrzuceniem przez władze Bayernu Monachium. Tak naprawdę te oferty, które zostały wysłane do klubu spod Säbener Straße, zostały automatycznie odrzucone i prawdopodobnie nawet nie były rozpatrywane pod kątem możliwego transferu. Przypomnijmy, że kwota pierwszego transferu miała oscylować w granicach 32 milionów plus zmienne, kolejna 35 milionów plus zmienne. Ostatnia z tych trzech ofert sprzed kilku dni albo kilkunastu dni wynosiła 40 milionów plus zmienne. Dlatego każda z tych trzech ofert nie spotkała się z akceptacją i w tym momencie Bayern Monachium stoi pod murem. Na razie nie otrzymał żadnych ofert. Robert Lewandowski cały czas naciska, żeby ten transfer oczywiście powiódł się i przenosiny w tym roku Roberta Lewandowskiego w tym okienku transferowym do Blaugrany stały się faktem. Jest wielkie prawdopodobieństwo, że tak się stanie, zwłaszcza po tych ostatnich zdarzeniach, to co się wydarzyło z udziałem samego Roberta Lewandowskiego. Przypomnijmy, pierwsza rzecz, konferencja pod koniec maja udzielona na łamach Łączy Nas Piłka przed meczem, początek zgrupowania. Robert Lewandowski jasno zarzekał się, że jego przygoda z Bayernem Monachium dobiegła już końca, nie będzie kontynuowana. Kolejne wywiady m.in. w programie Kuby Wojewódzkiego oraz Piotra Kędzierskiego w wielkim podcaście cieszącym się dużą popularnością w Polsce powiedział również dodał oliwy do ognia, można powiedzieć, pod kątem tego transferu. I wydawało się, że rzeczywiście te słowa znajdą swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Jednak jak planowano, 12 lipca Robert Lewandowski przyjechał po raz pierwszy do ośrodka treningowego przy Säbener Straße. Pierwszym razem może źle powiedziałem, oczywiście wybaczcie mi to, nazwa ulicy niemiecka, małe przejęzyczenie może się wkradło. Zarzucajcie w razie czego w sekcji komentarzy na ten temat.
Stawił się wczoraj po raz pierwszy w Monachium, tym razem już bez rodziny, bez swojej żony Anny Lewandowskiej, znanej polskiej z aktywności fizycznej, dla wielu dziewczyn na pewno autorytet pod kątem ćwiczeń, bez swoich córek Klary oraz Laury. W mediach przewijały się te groźby, że ponoć rodzina Roberta Lewandowskiego otrzymywała poważne groźby w mediach społecznościowych, że może stać się krzywda jego rodzinie oraz jemu samemu, dlatego postanowił jakby dopełnić formalności w Monachium już samemu. Przyjechał tak, albo przyleciał do Monachium, do swojego prywatnego domu, w którym pomieszkiwał przez ostatnie 8 lat albo przez ostatnie lata, w zależności czy w międzyczasie przeprowadzał się z jednego budynku do drugiego mieszkania, apartamentu, czy jak zwał, tak zwał. Przyjechał samemu i licząc, że to są tak naprawdę ostatnie dni spędzone przy Strabenerstrasse w ośrodku treningowym Bayernu i uda się po prostu porozumieć z Oliwierem Kahnem, Hasanem Salihamidziciem, dyrektorem sportowym i całym zarządem pod kątem transferu, zwłaszcza że 16 lipca, dzisiaj mamy już czwartek, w sobotę będzie oficjalna prezentacja zawodników na Allianz Arenie 16, plus dochodzi do tego, że bodajże 17 albo 18 lipca, albo może i 19, bynajmniej w tych najbliższych dniach, to się ma wszystko rozstrzygnąć w najbliższych dniach. Robert Lewandowski nie zamierza jechać na obóz przygotowawczy na tournée po Stanach Zjednoczonych, przynajmniej nie na to wybrzeże, bo Bayern Monachium w tym czasie planuje oczywiście wyjechać i ten wyjazd no prawdopodobnie na pewno dojdzie do skutku. Cała drużyna ma się przygotowywać w Stanach Zjednoczonych, ma być tam rozegranych kilka sparingów pod kątem przygotowawczym do nowego sezonu, żeby nie tylko mierzyć się z ekipami z rodzimego podwórka w Niemczech, z którymi rywalizują przez cały sezon w Bundeslidze, tylko oczywiście to też pod kątem marketingowym, pod kątem też zarobkowym, żeby była większa reklama na cały świat drużyny Bayernu Monachium i budowanie jeszcze większej marki na świecie. I Robert Lewandowski na ten wyjazd nie zamierza jechać. Taki plan nie jest zresztą. Korespondent, reporter kanału sportowego Damian Gąska wybrał się do Monachium i nawet w oficjalnym sklepie Bayernu Monachium, gdzie były zawieszone koszulki na sezon 2022-2023, nie widniało nazwisko Roberta Lewandowskiego, co wskazuje na to, że władze klubu, cały PR, marketingowcy pogodzili się z tym, że Robert Lewandowski nie będzie kontynuował swojej przygody z Bayernem, że szanse na to, żeby ta przygoda jeszcze toczyła się na jednej ścieżce. Robert Lewandowski zmienił całkowicie swoje nastawienie do klubu spod Strabenerstrasse.
uległo całkowitej przemianie. Nie wierzą nawet w to i tak naprawdę na marne nie drukowali koszulek wyjazdowych, tych białych ze złotymi elementami, z nazwiskiem Roberta Lewandowskiego, bo ten transfer ma dobiegnąć do końca już w najbliższych godzinach, kilkudziesięciu, kilkunastu godzinach, kilkudziesięciu godzinach. Mam nadzieję, że przed publikacją jeszcze nie będzie potwierdzenia, żeby ten odcinek był aktualny, ale w najbliższym czasie mają już dojść do jasnego porozumienia dwa kluby. Więc wszystko powinno się rozstrzygnąć do 15 lipca, do końca piątku. Myślę, że już nieformalnie będzie porozumienie. Jest też szansa, żeby Robert Lewandowski poleciał na zgrupowanie z Bayernem Monachium, ale już podczas tournée w Stanach Zjednoczonych podpisał kontrakt z Blaugraną, z Barceloną i tam przeniósł się na drugie wybrzeże. Jedni na wschodzie, drudzy na zachodzie. Spora odległość między dwoma punktami, między obiektami treningowymi, na którym będą przygotowywać się piłkarze obydwu drużyn, ale to już tak jest i Bayern Monachium no na pewno walczył tego Robert, może nie walczył, ale za wszelką cenę chciał pokazać, że klub to znaczy więcej niż zawodnik, dlatego taki był opór ze strony wszystkich działaczy w Bayernie Monachium. Próbowali zapobiegnąć jego odejściu. Cały czas próbują, odrzucając tę ofertę, ale wydaje się, że Laporta oraz Alemany doprowadzą sytuację do tego poziomu, że będzie można podpisać kontrakt z Robertem Lewandowskim już w najbliższych dniach. Pojawiały się jeszcze dzisiaj liczne zarzuty, pretensje ze strony dziennikarzy pochodzących z Niemiec, którzy na bieżąco relacjonowali pierwsze treningi przygotowawcze przed wylotem na tournée Bayernu Monachium do Stanów Zjednoczonych, że Robert Lewandowski pierwszego dnia stawił się co prawda na obiekcie treningowym, przechodził testy medyczne, wszelkiego rodzaju badania, w jakim stanie zdrowia jest, jaka jest jego kondycja po krótkich wakacjach. Oczywiście też skróconych przez rozgrywki Ligi Narodów trwających od początku czerwca do połowy czerwca. Mniej więcej trwało zgrupowanie ponad 2 tygodnie, około 16 dni. Kolejnego dnia w środę 13 lipca pojawił się co prawda na obiektach treningowych Bayernu Monachium. Pierwsza rzecz, przyjechał spóźniony na obiekt treningowy swoim samochodem Audi.
Kilkuminutowe, co prawda było to spóźnienie, wynosiło około 6 minut. Dotychczas najbardziej spóźnialską osobą był Zane bodajże, jeżeli się nie pomylę. Z kolei Robert Lewandowski dzisiaj przyjechał na ten obiekt z kilkuminutowym spóźnieniem. Mógł się poczuć jak ja, również spóźniający się na wszelkiego rodzaju spotkania, nawiasem mówiąc, i z opóźnieniem wszedł na obiekt treningowy. Podczas samej sesji treningowej to nie wyglądało tak, że Robert Lewandowski był zawodnikiem takiego, jakiego znali jego koledzy, który ze wszystkich swoich sił angażował się w wydarzenia boiskowe, angażował się w każdy element treningu, chciał jak najbardziej zaimponować swoim kolegom, żeby być takim wzorem do naśladowania. To nie są za duże słowa. Robert Lewandowski zawsze był tytanem pracy i miejmy nadzieję, że tak dalej będzie po przenosinach, albo po już w alternatywie po pozostaniu starał dawać się przykład swoim przyjaciołom, kolegom zespołu, w zależności jakie relacje złączyły go z pozostałymi zawodnikami z drużyny. Z kolei dzisiaj wyglądał na takiego zawodnika jakby troszeczkę mało chętnego do udziału w treningu, w niektórych partiach treningu zupełnie się nie angażował, nie włączał się w interakcję z pozostałymi zawodnikami. Co prawda wymieniał kilka słów z Leonem Goretzką, z kolei z pozostałymi zawodnikami nie wchodził w dyskusję, nie wymieniali się nawet drobnymi słowami. Tak było przynajmniej w relacji niemieckich dziennikarzy, ale też powiedzmy sobie szczerze, że wiele mediów, które są pochlebne Bayernowi Monachium, będzie starało się pisać na ich temat w jak najlepszych słowach, byleby tylko klub na wpisach dziennikarzy nie ucierpiał. A teraz jest taka pewnego rodzaju nagonka na Roberta Lewandowskiego, że każdy jego gest, każda jego mina, gestykulacja będzie wytykana w mediach społecznościowych, w publikacjach dziennikarskich, ponieważ starają się udowodnić, że to klub ma tutaj rację, że to klub ma tutaj pierwszeństwo w decyzjach podejmowanych w sprawie ewentualnego transferu, a zawodnik nie ma żadnego prawa wymuszać transferu na siłę tych przenosin do wymarzonej FC Barcelony. To oczywiście media w Niemczech próbują nakłonić opinię publiczną, że to Robert Lewandowski jest tym złym, a Bayern jest tym genialnym. Ale powiedzmy sobie szczerze, przenosiny piłkarza po tylu latach no musiały kiedyś nastąpić. Bayern Monachium z Robertem Lewandowskim Był jak jedna komórka przez 8 lat od przenosin z Borussii Dortmund. Bayern może zawdzięczać mnóstwo tytułów właśnie Robertowi Lewandowskiemu. Wygranie 8 razy z rzędu Bundesligi. Robert Lewandowski w międzyczasie kilkukrotnie był królem strzelców. Do tego między innymi mają na koncie Ligę Mistrzów za rok 2020. W tym roku pandemicznym udało zdobyć to trofeum, plus jeszcze klubowe Mistrzostwa Świata w tym samym roku pod opieką Flicka. Naprawdę Bayern Monachium może mu zawdzięczać bardzo dużo. 344 bramki w ponad 300, bodajże 65 spotkania. To też jest wynik robiący furorę i nie do pobicia prawdopodobnie w najbliższych latach przez żadnego zawodnika, bo 344 bramek, jakie Robert Lewandowski strzelił dla Bayernu Monachium, te 344 bramki, które strzelił Robert Lewandowski dla Bayernu Monachium, to jest wynik kosmiczny, nieprawdopodobny i prawdopodobnie nie do dorównania przez żadnego piłkarza, który będzie na dłuższą metę chciał kontynuować swoją przygodę w Bayernie Monachium, bo powiedzmy sobie szczerze, żeby wypracować taki wynik, potrzeba 10, nawet 15 lat, czyli całą zawodową karierę, żeby dorównać osiągnięciom Roberta Lewandowskiego, bo żaden snajper z najwyższej półki nie każdy będzie chciał przejść do Bayernu Monachium, więc musieliby trafić na taką niesamowitą perełkę, żeby zechciała przyjść do klubu spod Strabener Strasse i tam grać. Pojawiały się zarzuty wobec Roberta Lewandowskiego, ale cóż, to już jest rola dziennikarzy niemieckich. Na drugim treningu jeszcze muszę dodać, że Robert Lewandowski podczas drugiej jednostki treningowej nie trenował przy wielu fragmentach razem z drużyną. Między innymi kiedy ćwiczyno aspekt pressingu, na który nacisk nakłada bardzo Julian Nagelsmann. Nie zawsze on w pierwszym roku pracy niemieckiego szkoleniowca wychodził w meczach Bundesligi. Tutaj akurat był kładziony na to nacisk, zostali zawodnicy ofensywni podzieleni na dwa składy, skład A oraz skład B, i zawodnicy z inklinacjami ofensywnymi próbowali uczyć się jeszcze bardziej doskonalić tę umiejętność pressingu. I w tej grupie znalazł się m.in. Thomas Müller, Serge Gnabry oraz kilku innych oraz kilku innych zawodników z inklinacjami ofensywnymi. Z kolei Robert Lewandowski był w tym samym czasie odstawiony na bok. Julian Nagelsmann przy opracowywaniu taktyki, przy grze ofensywnej, polepszaniu aspektu gry pressingiem nie wyobrażał sobie w strukturach Bayernu Roberta Lewandowskiego, czyli jakby Julian Nagelsmann jako trener jest już przygotowany na wariant, że Robert Lewandowski nie będzie grał razem z nimi w drużynie od nowego sezonu, czyli jakby wewnątrz klubu, między innymi z trenerem Julianem Nagelsmannem, z całym zarządem, Oliwierem Kahnem, Hasanem Salihamidziciem, panuje już takie przekonanie, że tego Roberta Lewandowskiego za wszelką cenę nie uda się zatrzymać. Są już prowadzone intensywne rozmowy między całym zarządem Bayernu Monachium a przedstawicielami Blaugrany. Ponoć mają już w najbliższych dniach być pierwsze spotkania w sprawie sfinalizowania tego transferu, bo jak już do jakichś spotkań dochodziło, to były mało konkretne. Teraz jakby to ma zmierzyć do jednego celu, do jednego punktu. W całym PR-ze, w całym marketingu Bayern Monachium nie przewiduje, że Robert Lewandowski będzie podłączony jeszcze do kampanii reklamowej jako twarz drużyny. On już tak naprawdę na ten moment jest wyłączony z całego tego zgiełku, który panuje wokół Bayernu Monachium ze względu na gigantyczną markę. Tylko to wszystko zmierza w jednym kierunku. 15 lipca to będzie prawdopodobnie końcowa data, kiedy uda się podpisać kontrakt albo po cichu w biurze będzie już dogadane to, że Robert Lewandowski przenosi się do Barcelony, co też będzie mogło napełnić spokojem każdego sympatyka Barcelony, który liczył, że wreszcie Polak kiedyś zagra w barwach ukochanego klubu i też Polak, który poradzi sobie z sukcesami w La Lidze, bo przypomnijmy, Damian Kądzior poszedł na epizod do Eibaru, oczywiście on, jak wiemy, nie potoczył się tak, jak chciał, wrócił do Piasta Gliwice. Teraz była szansa przenosić do Lecha Poznań, ale dalej pozostaje pod opieką Waldemara Fornalika. I to tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Kilkukrotnie może się powtórzyłem w całej tej relacji. Bynajmniej dziękuję za oglądanie. Czekam na wasze komentarze, za wasze opinie w sekcji komentarzy. I jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. Podzielcie się swoją opinią, co sądzicie na temat Roberta Lewandowskiego i czy jego przenosiny dojdą wreszcie do skutku w najbliższym czasie. Kacper Kociszewski, dziękuję serdecznie za oglądanie.